Witajcie moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku i kolejna propozycja przed nami. Dzisiaj od Ewy Stala. Ewunia, bardzo Ci dziękuję za tą propozycję. Wysyłam Ci ogromne serduszka i gorące pozdrowienia. Ewunia zaproponowała odcinek na taką rywalizację worki z kasą, czyli ekspres losy i neonowy bonus siedem, bo w jednym i w drugim przypadku szukamy worków. Tutaj pełnych worków pieniędzy i tutaj również symbol worka wygrywa. Także rywalizacja świetna, pomysł świetny. Wszystkie Wasze propozycje są naprawdę bardzo fajne. Bardzo wszystkim dziękuję za kolejne, które będę realizowała za jakiś czas, jak skompletuję oczywiście zdrapki potrzebne. Ewuni zostawiajcie coś miłego, coś pięknego w komentarzach. A ja chyba sobie zacznę od worków. Kupowane w czwartek. Nagrywam od razu, bo będą mnie tu kusiły, a jeszcze nigdzie nie zaglądałam. Zawsze odwracam, jak kupuję, odwracam do góry nogami, <laughs> jak to się mówi, do góry plecami, o w ten sposób nie zaglądam, aż nagrywam, bo ja chcę razem z Wami znaleźć te wygrane, a nie potem się jakoś sztucznie cieszyć i się niby zdziwić. Nie, nie, nie lubię oszustwa. To ma być wszystko oryginalne, autentyczne. Dobrze, pierwszy worek z kasą. Szukamy worka z cyfrą trzydzieści dwa. Nie ma. Piątka. Nie ma. dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. Nie ma. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden nie ma. dziewięć. dziewięć nie ma w ogóle takich cyfr niskich. czterdzieści sześć. Jest czterdzieści pięć. trzydzieści sześć. Nie ma. I trzydzieści cztery jest trzydzieści trzy. Nie ma. Czyli ten jest pusty. Tu worka pełnego nie znalazłam. Drugi ekspres los. Szukamy ósemki. Nie ma. trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwa, osiemnaście, jest dziewiętnaście, trzynaście, jest czternaście i jest dwanaście oczywiście. Szóstki nie ma, jest siedem i czterdzieści pięć nie ma. Ten jest też pusty.
Nawet w tych losach muszą te oboki dać. I ostatni losik, trzynastka. Jest czternastka, pięknie. trzydzieści pięć. Jest trzydzieści cztery. No to dwadzieścia siedem, jest oczywiście dwadzieścia sześć, jest dwadzieścia osiem, a dwadzieścia siedem zapomnieli. trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści siedem nie ma, trzydzieści dwa nie ma, ósemki nie ma i czterdzieści dwa jest czterdzieści trzy. Czyli ten los jest pusty. Ja sobie jeszcze później po nagraniu sprawdzę, ale raczej nie ma. A szkoda, bo te akurat losy były dosyć fajne na premierze i później jeszcze po premierze. No to biorę drapak i drapiemy. Kupowany w jednym miejscu i później zauważyłam w domu, że mam dwie piątki, ale z różnych paczek i szóstkę. Także tak się złożyło. Ja nigdy o numery żadne nie proszę, nie mówię, bo co będzie, to będzie. I tu oczywiście również wygrywa worek, a siódemka mnoży razy dwa. No to drapiemy. Trzy szanse dostały losy, trzy szanse zdrapki. Czy tutaj pełny worek znajdę? Jest kostka, trefl, pik, banan, dzwon, ananas, motylek, kwiatek, aparat, winogrono, nuta, karo, chmura, bluzka i wiśnie. I ostatnie symbole to biedronka, kapelusz, kier, cytryna i borówki. F L, czyli jedna z tych piątek jest pusta. sześćdziesiąt złotych wkład. I teraz druga piąteczka. No chociaż jeden worek dajcie. Chmura, kostka, aparat, dzwonek, a melon, karo, kapelusz, cytryna, śliwka, nuta, wiśnie, motyl, trefl i biedronka. I ostatnie symbole to pik, kier, banan, bluzka, winogrono i ananas.
Co tu żadnego worka nie dadzą. L i H znalazłam. No dobrze. Ostatnia zdrapka przed nami. Ostatnia szansa na znalezienie worka. Numer szósty. I tu szukamy worka lub siódemki. Banan, kostka, kapelusz, melon, wisienki, trefl, ananas, karo, dzwonek. No dajcie ten worek. Winogrono, pik, kier, cytryna, biedronka, motylek, śliwka, bluzka, kwiat, nuta i chmura. Poszukiwałam worka, nie znalazłam ani jednego. Aż się tutaj w drapaku zapchało od tej warstwy. Także Ewuniu, bardzo Ci kochana dziękuję za tą propozycję. Poszukiwane worki niestety się nie pokazały ani w zdrapkach, ani w losach. No cóż, tak to bywa. Tak bywa, jak się człowiek bawi z lotto. Ale oczywiście propozycja była bardzo fajna. Wszystkich poproszę o pozostawienie czegoś miłego dla Ewuni. Ja Wam wszystkim bardzo dziękuję za obecność. Wszystkich gorąco pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!